Hej, moi mili, witam was bardzo serdecznie z tej strony naturalnie. Jak zwykle, jak zawsze Adamek. Witam w kolejnym odcinku z Europki. Po przerwie, ponieważ to jest pierwszy odcinek, który nagrywam właściwie po tych moich problemach <laughs> technicznych, mówiąc pokrótce, ale szczerze. Ale tak, słuchajcie, zanim zaczniemy grać, to jeszcze takie małe ogłoszenie społeczne. Uwaga, proszę ksiądz, ambonę, wchodzę, ogłaszam. Ale mówiąc teraz na poważnie, to od dzisiaj, czyli jeśli uda mi się to w czwartek wyrenderować, a powinienem to spokojnie wyrenderować w czwartek, to za to, że nie było tych odcinków tak dużo, to po prostu teraz będzie taki troszeczkę weekend z Adamkiem, dwa filmy będę wam wrzucał, prawdopodobnie jeden z Europki, jeden z GTA. Środa, znaczy dzień dla was dzień wcześniej, wczoraj już farming był, w sobotę również farming, jakaś gra dodatkowa i niedziela również będą po dwa filmy do niedzieli, a przyszły tydzień już te według dalszej rozpisy. Także zapraszam tam na zakładkę informacje na moim kanale, tam będziecie mieli wszystko, co i jak dokładnie wygląda z tym weekendem z Adamkiem, takie trochę <laughs> zadośćuczynienie. Nie, ale mam trochę ochotę teraz więcej pograć. Mam tego czasu troszeczkę, także dla was z miłą chęcią coś więcej nagram. Ale okej, moi mili, słuchajcie, przechodząc już do gry. <clears throat> Bo co mamy tu za problem? Znaczy problemu nie ma. Tylko tak, musimy czekać jeszcze 4 lata, aż będziemy mogli w całości zjeść Tunis, te wszystkie prowincje. Ja wam powiem szczerze, że ja nie mam absolutnie zamiaru czekać i 4 lata puścić w piach, tylko jak widać kończy nam się tu już integracja z Nepalem, co powinno nam się teraz w tym odcinku zakończyć już dosłownie za momencik. Z Aragonem to trochę dłużej potrwa, ale spokojnie. I co chcę zrobić? Chcę zrobić sobie już dojście po prostu do Francji, a dokładnie chodzi mi o te tutaj państwa Arezzo, Cremona i jeszcze Montferrat, chyba jakoś tak to się <laughs> wymawia, język można sobie połamać. Tylko kombinowałem, jak by to zrobić tu, żeby to zrobić, a się nie narobić. Chciał najpierw zaatakować Arezzo, ale oni mają tutaj, o może na mapie dyplomatycznej będzie lepiej dać sojusz z Francją i Węgrami, to za bardzo mi się nie uśmiecha. I z Milanem, ale słuchajcie, Milan ma sojusz z Arezzo właśnie i z tutaj kolegami obok, także jakbym udało mi się zaatakować ich wszystkich, to możliwe, że chociaż nie wiem, będzie ciężko, ale myślę, że oddaliby mi, kurczę, kilka prowincji, tak bym był już mógł się tutaj połączyć z Francją. Jak będę chciał atakować Francję na przyszłość, to jakby wezmę im prowincję, żebym już po prostu był połączony, że mogę sobie tutaj swobodnie biegać, co mi na pewno bardzo, bardzo, bardzo ułatwi sprawę, jak już będę mógł połączyć te dwie części państwa. Ale jako teraz to zrobić, bo ponieważ Francja nie chce mi dać tutaj przejścia, nie ma szans, bo jesteśmy wrogami na ever i od ever.
To Adamek sobie wykombinował to tak, że po prostu przeniesiemy te moje wojska do Nepalu i stamtąd ich zaatakujemy, bo powinniśmy zaraz już te wojska tutaj mieć przejęte. Także spoko. Tylko tak, musimy to najpierw sobie poprzenosić wszystko. Niech to na trójeczce leci. Tutaj jakieś wojska tylko się robią, wszystko w miarę jest ok, ogarnięte, bunty nam nie grożą, pieniądze mamy, manpower mamy, stabilność w porządku, prestiż, wow, legitymancy też w porządku. Dobra, także dochodzimy tutaj. Ja szybko przerzucę te moje wojska, po prostu jeden regiment wojska myślę, że zostawię tutaj, w razie czego jakby Francja pozwoliła im przejść. To sobie go tu przerzucę. Tak, szybciutko. Tak, poprzerzucę ich tu. Ładnie, złączcie się, idźcie może tutaj. W razie czego niech tu są, a ja sobie teraz w międzyczasie poprzerzucam tych tu półgłówków. O, brawo! Udało nam się. Perfekto. I właśnie część nepalską już mamy do siebie. Popatrzmy, co tutaj są w ogóle za ziemię. A nawet nie spoglądałem. 9, 11, no przyzwoicie. Nawet całkiem 14. 26, wow. Ładne ziemie, naprawdę nie narzekam. Tutaj ma Aragon te wysepki. Tu jest fort poziomu drugiego, tu jest fort poziomu drugiego, tu jest fort poziomu drugiego. Pierwsze co zrób, to wyłącz te forty. Tak. No właśnie, bo wy tu macie transportowce? Masz transportowce. To weź, podpłyń tutaj. I mamy floty i super jest to właśnie, że z tą integracją przejmujemy po prostu też od nich. Mogę claima jeszcze zrobić szybciutko, jakiegoś jednego chociaż? Że przejmujemy od nich wszystkie wojska i flotę, także to jest naprawdę super, bo jak patrząc, ile Aragon tu ma tej floty, to wow, naprawdę, naprawdę respekt. Pływasz tu, tak? Ty podejdź tu. Chcę to zrobić bardzo szybko, bo szkoda mi czasu. Każdy rok w tej grze to jest naprawdę, no nie powiem, że na wagę złota, ale trzeba go sobie szanować. Dobra, zresztą wiesz, bo ty tu masz, nie? Tak wszystkich naraz nie przewieziesz. Weź ty ich tu. Teraz się tu ogarnijcie, dobra. Ty sobie tu podejdź, ok. Sobie tu popauzuję, bo ja... Co to mam zaś za... Merkantylizmu.
Nie. Nie. Wrzucicie mu. Dobra, weź sobie tu podpłyń. A jeszcze zostawi mi tu dwa regimenty. No dobra, przeżyjemy. Poprzerzucamy szybciutko te wojska tu. I od razu wypowiadamy im wojnę, bez żadnego czekania i zbędnego pierniczenia się. Jeszcze nam to Aragon pomoże, także powinno pójść dosyć gładko, że zobaczymy za chwilę, ile oni mają wojska. No i chciałbym jeszcze przed rokiem 1600 zaatakować Francję. Bo to będzie na pewno duży krok. A co później to zobaczymy. Dobra, jak tu wy sobie radzicie z tymi przejściami? Dajecie jakoś radę? Jakie 2 na 10? Dobrze, ty sobie idź tu. Zabierzesz ich wszystkich? Czy zostawisz jeden regiment? Zostawisz, no dobra. No już dobra, przeżyjemy to jakoś, no. Zróbcie to szybciutko. Tak, cyk. Wiem, że pauzuję, ale szkoda mi tu każdej minutki. Ty przyjdź tu, kolego. Dokładnie. Te, które może niepotrzebnie kursuję, ale nie chcę pomieszczać tutaj regimentów. Dobra. Tu doszedłeś, wracaj z powrotem. No, nie powinniśmy się obawiać z taką ilością wojska, także powinno być dosyć spoko. Zresztą mam nadzieję, że mi mamluki to nie wypowią wojny, bo to by było na pewno nieprzyjemne. No ale dobra, damy radę jakoś. Okej, tak to na razie wygląda, ale <laughs> jak tu popatrzyłem na Moskwę w jednej chwili, to naprawdę się zdziwiłem. Moskwa tu daje czadu. Golden Horde wpieprzyło, tutaj idzie dalej. Tu chyba Sibir już jest. Litwę, no jak Litwę będzie zjadał, to już będzie dla nas naprawdę groźnie. Także my tu nie czekamy na nic, tylko po prostu... Jezu, gdzie są te moje... Czekaj, może weź ty zrób tak. O, Bożyczku. Jedź tu. Ty masz... Dobra. Weź tu, popłyń se tu. I tu płyń se tu. Dobra. Tak szybciej to teraz zrobimy. Kończy nam się ten jeden claim, to za chwilę będziemy mogli wojnę wypowiedzieć. Także okej. Dobra. Zupa z bobra, nawet bym rzekł pyszna. Ja za bardzo statkami nie walczyłem, ale jak to mówią, kiedyś musi być ten pierwszy raz. Dobra, tu mam 15. Tu wszystko przeniosłem, tu połączmy to wszystko. Podejdź tu.
Tak. Wyjdź może, wyjdź ty też. Szczerze wam powiem, że... Weźcie, połączcie tu. Tak, ty jesteś od tego, dobra. A ty podejdź tu. Połączcie się i... Patrolujcie, ale w razie czego to no, patrolujcie, róbcie coś, no. Nie stójcie, nie marnujcie moich pieniędzy. Bo na razie wojnie to wracajcie do doków. A tu jeszcze mam jakąś czwóreczkę. Nawet miłą. Możesz mi tu coś... Jakieś szlaki pilnować, dobra, także super. 15 i tu mamy, wow, 4 staki. Zbiera się tego wojska. To bardzo szybko, dobra, okej. Ile mamy? Mamy rok na wpierniczenie im. I co tu mam? Tolerans heretyków na 400 punktów. O. Niezbyt mi się to uśmiecha, ale na razie nie będę tych punktów wydawał, ponieważ czeka nas wojna. Gdzie będziemy trochę, stracimy tych punktów, ale to w słusznym celu. Dobra, włączymy sobie forty. Ile wy macie wojska? Właśnie. Arzon. <laughs> Ojej, kogo się teraz nazywali? Tuskan. Tuskan i Milan. Milan 22 całkiem. A Tuskan. 20. Czyli nawet nie tak mało. Się spodziewałem, że będziecie mieli trochę mniej. Ale coś tam macie. Razem 60 tysięcy. Także to nie jest znów tak, że nic. Mają tu forty. Jeden. Tu jest duży fort. To będzie go ciężko panować. Od razu wchodzimy na te forty tutaj. Dobra, to wyślemy na razie na te forty. Resztę będzie panowała. Ok, dobra. Mamy plan, także przechodzimy do realizacji. Okej, jesteśmy gotowi. Jeszcze tylko nam niech nam się tu morale odnowią. Bunty. Nie. Nie chcecie się buntować. Dobra. Także na trójeczkę. Nie dziękuję na razie. Aha, tobie mam wypowiedzieć wojnę, tak? Aha, jeszcze się Austria dołączyło. No dobra. Plus 2 zostanę ten, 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 ten. Dobra. A może czekajcie, poczekajmy, aż się zrobi jeszcze ten claim.
Mogę go wziąć jako ten? Nie mogę, okej. Mhm. Jesteśmy przygotowani? Dobra. No to w takim razie wojna, nie? Niech minie tylko chwilka, żebym wiedział, jak to wygląda tu. Tak to wygląda, dobra, okej. Także, dobra, moja droga gro. Ja sobie tu włączę fort. W razie czego to sobie fort włączę w stolicy. A czy obok stolicy. Przepraszam, już, tak. I tak, pierwszy regimencie. Gdzie ty jesteś? Ty niszczycielski. Ty idziesz sobie tu. Teraz pytanie, czy ja będę mógł obok nich przejść? Nie będę mógł. Ty sobie przejdziesz. Weź zapytaj ich o przejście. Mhm. Tych militarnych aktorów będę musiał trochę tu powysyłać. Dobra. Tu mogę teraz sobie przejść swobodnie dosyć. Okej, a ty podejdź tu. Dobra. Spytajmy się też ich o przejście. Też nam pozwolą przejść, także super. Co to jest? Mam dużo relacji. No trudno. Popatrzmy, jak to tu wygląda. Tych fortów mają trochę. Wow, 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 wow. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Mhm. Spokojnie, popatrzmy, jak tutaj jest stan wojska. No, nie jest tak do końca, jak myślałem. Ale myślę, że jak ich dobrze tutaj będziemy chcieli załatwić, to ich pozałatwiamy wszystkich. Dobra. Na razie tak stójcie, wiecie co? I Nie opanowujemy te forty, przynajmniej próbujemy. Dobra, to w takim razie niech te działa idą stąd tu. Te działa. Musisz to panować dobrze. Aha. Macie tu już jakieś regimenty. Dobra. Dobrze, ta dziesiątka będzie musiała przejść tam. Ok, w porządku. Mhm. Nie wiem, czy Aragon nie będzie chciał ich tu niszczyć na morzu, także w razie czego ja muszę temu pomóc. Muszę tu być bardzo teraz ostrożny.
No ich mądrze wyprzedzić. O, i wysłał sobie swoje wojsko tu Aragon. Także super. Tylko gdzie ich też ich wysłał? Dobra. Spokojniutko, spokojniutko, bo to jest bardzo mały obszar, a wiele się dzieje. Muszę też patrzeć na resztę tu, okej. Aha, wy żeście zaatakowali tu Austrię, czy potrzebnie? Nie wiem. Ale idę wam pomóc. Tu. Co wy tu macie? 3, 2 i 8 tych. Tu się pozbierajcie. Okej. No, płyń, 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 synu. Kiedy ja tam dopłynę 19? Bo oni przegrywają tę wojnę, ale jak tu powinien dojść z pomocą, to powinniśmy to opanować. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy atakujący. Tak, no nie najlepiej to wróży, ale mamy tu dobrego generała. Także super, udało nam się to wygrać. Podłączcie się tu. Tak. Aha, wy poszliście ich tu zaatakować. No okej, w porządku. Dobra, jak tu idzie opanowanie tego? Coraz lepiej, coraz lepiej. Dobrze, dobrze, także bierzcie się za to. Nam nic nie grozi? Nic. Ale Aragon dostał przejście. Wow, super. Niszczymy od nich floty. Dobra, weźcie się tu zbierzcie. Dobra, czekajcie, bo ja nie mam co tu robić. To fabrykuj claimy na Francję. Żebyś mi się nie nudził. Atakujmy ich tutaj. Pomożemy. Dobra. Czekam, aż Aragon nam tu pomoże. Panowie, spokojnie te forty. Nie ma się co spieszyć, nie ma się co spieszyć, bo tu musimy być bardzo teraz ostrożni. Jak na razie delikatnie ją wygrywamy. Spokojnie będziemy te państwa tu niszczyć. Idziesz na mnie, dobra, drugiego będziesz. Pierwsza pomoc dojdzie tu. Okej, trzeciego. Tu. 45, 29, 49. Idzie jeszcze tu pomóc.
Czemu tu nie ma generała? Nie ma, no dobra. Drugiego. A ja piątego tu ucieknę. Wow, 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 wow. Mhm. Cwany z ciebie lisek. Aha. Tylko teraz tak, jak ja tu trzy... Idź mu to pomóc. Jak tak chcę, to tak zrobimy. Brawo. Jak to wygląda reszta tych spraw? Dobra, podpływamy tu. Mhm. Powinniśmy dać radę. Pięknie! Skopaliśmy itemki. Tyłki, tyłki dostali po swoich łepetynach. Nieźle oberwałem. A i stabilność muszę wrócić. Będę tu miał wpierdol. Tylko teraz tak, szesnastko. Idź mi możesz tu wejść? Nie możesz, co? Dobra, to idź ty tu. Niech ta trójka jedna idzie pomóc ten fort tu opanować. Dobra. Mhm. Dobrze, jak na razie spokojnie tutaj walczymy. Kuźwa. Idziecie tu tak. Szesnastka. Ósemka tu. Jedenastka idzie już na kolejny fort. Dobra, to stoi tu. Ładnie. Wszystkich nie rozbijemy, ale stali po głowach. Jestem zblokowany. Naprawdę? Proszę cię, nie ośmieszaj się. No właśnie. Okej. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, bo tu nie ma co być nerwowym. Szesnastka, jedenastka, trójka, dziewiątka, dziewiątka, dobrze, to w takim razie tak, jedenastką idziesz tu, z trójką idziesz tu.
A wy idziecie wyżej. Czy możesz iść tu na razie, no. Masz tu 5 dział, więc powinieneś to dosyć, myślę, nawet sprawnie panować. Się nic nie dzieje złego? Nie. Także super. Tak. Tu jest kolejny fort. Mhm. Dobra, bierzemy im to. Tak. Idź w takim razie tu. Muszę dosyć głupio tu dookoła chodzić. Ale jakoś sobie daję radę. Dobra, ty przypłyń tu z powrotem. Mhm. Aragon ma tej floty w trzy dupy. Dobra. Znów gdzieś tu wygrałem. Co ty tutaj idziesz? Będziesz to odbijać. Mhm. Ciekawie to brzmi. Ci powiem, że nawet bardzo. Weź podejdź no tu. Zrobimy teraz mistrzem z głowy. Oj, dojdzie wsparcie. Nie, nie dojdzie. <laughs> Ha, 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 ha. Ale się wkopali teraz. Ale dostaną po łepetynach teraz, patrzcie. Znaczy, przynajmniej tak myślę. Dostaną. Aj, wygrajmy, wygrajmy to. Jak to wygląda? Na razie dobrze po naszej stronie. Morale delikatnie do góry, oni dostają minusek. Ładnie, ładnie żeśmy ich tu pociachali. Ładnie teraz dostają. Pięknie, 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 pięknie żeśmy teraz ich tu pobili. O, i tu widzę jakieś Tuńczyki się buntują. No dobra, pokażcie, jak to jest z wojskiem. Mocno teraz oberwali, mocno, pięknie. Pięknie teraz dostali. Okej. W takim razie teraz idziemy tu. Musimy opanować teraz te forty. To jest bardzo ważne. I ty idź tutaj, po ten fort. Dobra. Ty zostaniesz? Idź im pomóc tu.
Ja tu będę 13, a ty będziesz 14. I znów cię mam bić. Dobra. Ładnie, ładnie łapiemy ich w obronie. Naprawdę pięknie nam to się udaje. Morale teraz nam wrócą. Ładnie ich łapiemy tu. Ta 14 niech tu zostaje. 13 idzie opanować tu ten fort. 11. Ósemka idzie tutaj. I do tego jeszcze dojdzie ci ta jednostka, dobra. Masz 80 tego szybko, to myślę, że opanujesz. Teraz, dobra, Aragon, gdzie żeś ty podesłał te wojska, powiedz mi? Aragon, Aragon, gdzie masz ty swoje wojska? Ciekawe. Ciekawe. No dobra. Może mnie tu podeślesz, bo by mi się na pewno przydały. O, już mamy czwarty, już byśmy mogli chyba tu nie zaatakować, prawda? Nie, 46. Także jeszcze 2 latka. Dobra, dobra, jedziemy dalej z nimi. Podchodzimy coraz wyżej. Pięknie, pięknie, żeśmy ich połapali w obronie. Korsia, słuchaj, gdzie ty jesteś, Korsio? Co ty jesteś za państwo? Nie wiem. Ale doprowadzę was do upadku na amen śmierć. Dobra, moi mili, słuchajcie, bo najważniejszą część wojny żeśmy zagrali. Mamy już 28 minut odcinka. Ja biegnę od razu nagrywać kolejny dla was, który się pojawi jutro, także jutro dalsza część tej wojny. Słuchajcie, udało nam się, powiem szczerze, udało nam się, myślę, że pierwszy opory tutaj pokonać i myślę, że uda nam się ta wojna, bo jednak mimo wszystko, że zdziwiłem się, że tyle wojska zebrali, ale jednak powiem wam, udało nam się tutaj dobrze ich połapać, wszystkie pułapki i naprawdę nie ma na co narzekać, także co, trzymajcie się cieplutko, milutko, widzimy się jutro, na razie, papa, cześć.